Cześć, witam serdecznie, z tej strony Dawid. Dzisiaj zaczynamy sobie nowy temat, jest to strona bierna. Tak jak mówiłem jakiś czas temu, gramatyka języka angielskiego ma takie trzy główne filary, z których pewne rzeczy wychodzą i są to właśnie czasy, są to czasowniki modalne i jest to strona bierna. Pokrewne zagadnienia, one są gdzieś tam budowane na tym wszystkim, co właśnie zawierają te trzy rzeczy, więc dzisiaj strona bierna. Trzecia z tych jest bardzo ważna, jest bardzo często używana i właśnie tytułem wstępu chciałbym powiedzieć, że bardzo dużo rzeczy jest komunikowanych w stronie biernej w języku angielskim. Jest kilka powodów na to. Pierwszym z powodów jest to, że prawie wszystko da się powiedzieć w stronie biernej w języku angielskim. To nie tak jak u nas, że mamy zdania, których nie zamieniamy, te czasowniki tak zwane nieprzechodnie, tak jak na przykład zdanie, że oni obeszli jezioro. Jest to zdanie, którego nie da się powiedzieć w stronie biernej. W języku angielskim w stronie biernej da się powiedzieć prawie wszystko, włączając właśnie to zdanie, które powiedziałem przed chwilą. I dzisiaj będzie taka część wstępna, czyli o strukturze strony biernej, dlaczego w ogóle ją używamy. I pierwsza taka informacja, dlaczego używamy strony biernej, kiedy używamy strony biernej. Strony biernej używamy zawsze wtedy, kiedy osoba, która wykonuje czynność i osoba, która wykonuje czynność w języku angielskim jest nazywana agentem, to jest agent, jest albo nieznana, albo jest nieważna dla tego kontekstu zdania, albo jest to oczywiste, tak, w tym zdaniu. I mamy taki przykład. Wczoraj włamano się do ich mieszkania. Their flat was broken into yesterday. Into, napisałem. Into yesterday. Tak? I zarówno ten, kto się włamał, jest nieznany, więc nie ma sensu podawania tego, nie mamy takiej informacji, ale wiemy, że włamał się włamywacz, więc jest to takie masło maślane i to jest genialny sposób, żeby właśnie zaprezentować stronę bierną. Ważne jest to, że we wszystkich typach zadań egzaminacyjnych my musimy się domyślić, że to tutaj trzeba zrobić stronę bierną. Tak, może nie być w poleceniu użyj strony biernej, ale my jakby dokonując transformacji zdania, my musimy wiedzieć, że właśnie nie ma tutaj informacji o tym, kto to wykonuje, to jest nieważne, to jest oczywiste, musimy sami zaskoczyć w głowie, że okej, dobra, to jest sytuacja, w której możemy przeskoczyć na stronę bierną. Druga rzecz bardzo częsta, jeżeli chodzi o język angielski, to wtedy, kiedy chcemy podnieść poziom formalności, albo wtedy, kiedy chcemy wyrazić coś bardzo uprzejmie. Czyli strona bierna po prostu podnosi nam formalność. Kiedy piszemy do kogoś maile i stosujemy właśnie takie pośrednie formy, strona bierna to jest świetny sposób. Ja zawsze mówię też, że strona bierna jest świetnym sposobem do tego też, żeby zwalić na kogoś winę, bo jeżeli nie liczy się czynność, ale nie liczy się to, kto to wykonuje, ale liczy się czynność, to to jest najlepszy sposób, żeby przekazać złą informację. Na przykład decyzja nie została podjęta, przepraszamy, dokumenty nie zostały wysłane.
Bardzo często mam wrażenie w ostatnich tygodniach, że w mediach widzę ten typ strony biernej, polegając na psychologii. Decyzje nie zostały podjęte, dalsze środki zostaną wdrożone, tak jakby nie ma kogo za rękę złapać, ale tak, do tego właśnie możemy zastosować sobie stronę bierną, czyli nie mówimy o tym kto, ważne jest, co się dzieje. I tutaj właśnie to się łączy bardzo mocno z tym trzecim myślnikiem, który zaznaczyłem, czyli wykonywana czynność jest ważniejsza od osoby wykonującej czynność. Zaraz jak przejdziemy do konstrukcji, to pokażę, w jaki sposób ta osoba wykonująca czynność znika w ogóle, ale najczęściej wyrażamy to właśnie, kiedy mamy wszelkiego typu instrukcje, kiedy przekazujemy wiadomości, w nagłówkach gazet to się pojawia, kiedy mamy jakieś reklamy, raporty, wszelkiego typu formalne pisma, maile i tak dalej, i tak dalej. Komunikaty, tak jak tutaj poniżej, auction will be postponed, tak? Aukcja zostanie przesunięta. I tutaj chciałbym od razu zauważyć, że będzie to widoczne bardzo często w zdaniach w języku polskim, że nie zawsze strona bierna jest tłumaczona jednakowo. To znaczy, że są takie, w związku z tym, że nie wszystko da się w języku polskim powiedzieć w stronie biernej, a da się w języku angielskim powiedzieć to w stronie biernej, to nasze niektóre tłumaczenia będą takie naokoło. Na przykład przykład pierwszy, który tutaj jest, że włamano się do mieszkania. Dla nas jest to forma bezosobowa, forma imiesłowu. No tutaj właśnie jest już zastosowana strona bierna, więc niektóre zdania będą różnie tłumaczone. Na tym skupię się w drugiej części tego tematu. I teraz, jak zmieniamy zdanie ze strony czynnej na stronę bierną? I to jest najważniejszy slajd tej prezentacji, to jest najważniejszy slajd tego filmu. Tak jak wcześniej przed chwilą mówiłem, strona bierna często jest tłumaczona jako formy bezosobowe. I teraz, bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy zdanie, które będziemy zmieniali na stronę bierną, ja wybrałem bardzo proste zdanie, bardzo oczywiste zdanie i to zdanie brzmi: John posts letters daily. John wysyła, nadaje listy codziennie, tak? Daily wyrzuciłem poza nawias, poza kolor. Już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że jeżeli zmieniamy zdanie ze strony czynnej na zdanie ze strony na stronę bierną, interesują nas w zdaniu trzy rzeczy. Trzy najważniejsze rzeczy, trzy elementy zdania interesują nas i je musimy zawsze zidentyfikować i zawsze je musimy znaleźć. Pierwsza z tych rzeczy to jest podmiot, tak zwany agent, czyli osoba, która wykonuje tę czynność, dlatego że ta osoba później zniknie, co zresztą zaraz będzie widać. Druga rzecz, którą musimy zidentyfikować, to to, jaka czynność jest wykonywana, bo tą czynność będziemy zamieniali na stronę bierną. I trzecia rzecz, to jest najważniejsza rzecz, Często najtrudniejsza to to, żeby zidentyfikować, czego dotyczy wykonywana czynność, tak zwany object. Tak? Czyli kto jest, innymi słowy, odbiorcą tej czynności. Do kogo albo czego ta czynność dotyczy. I tutaj w tym przykładzie mamy: John nadaje listy codziennie. I mamy te trzy elementy właśnie w tych trzech słowach. Nadawanie dotyczy listów. I teraz nasz object staje się podmiotem w każdym zdaniu. On leci sobie do mianownika, czyli jeżeli tam była jakaś osoba, musimy ją zamienić na mianownik. I robimy tak. Letters are posted daily. I dodałem ten nawias by John, dlatego że możemy dodać znowu na sam koniec zdania, przez kogo wykonywana jest ta czynność, przez kogo nadawane są te listy, aczkolwiek to już nie jest konieczne, dlatego że na tym właśnie polega strona bierna, że czynność nas interesuje bardziej niż agent. Więc możemy się tego pozbyć, możemy to wrzucić w nawias, tego nie musimy używać. Ważne jest to, że zidentyfikowaliśmy w pierwszym zdaniu, jaka jest czynność, czego dotyczy czynność. I teraz to dopełnienie, ono leci na początek zdania, a czasownik zmienia się na stronę bierną. I teraz jak to wygląda we wszystkich czasach i formach, które już wcześniej omawialiśmy sobie. Spójrzmy sobie na czasy. Spójrzmy sobie na czasy. Wygląda to następująco. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o stronę bierną, jeżeli miałbym bardzo krótko w jednym zdaniu, w dwóch zdaniach powiedzieć, jak zrobić stronę bierną z każdego dowolnego czasu, to powiedziałbym tak, że trzeba czasownik to be odmienić przez ten czas, który właśnie jest poziomem, który jest czasem docelowym i dodać do niego imiesłów bierny. Co tutaj właśnie widać? Czyli mamy takie zdanie w stronie biernej. Letters are posted by John, czyli listy są nadawane przez Johna. I to, co mamy w stronie biernej, to mamy to be odmienione w czasie present simple i mamy imiesłów bierny. Tak, to jest ta trzecia tabelka, o której mówiłem, to jest ten past participle, dokładnie tu jest on używany. I spójrzcie sobie teraz, jak to wygląda we wszystkich czasach. Najważniejsze jest to, że zmienia się właśnie ta odmiana to be. W czasie teraźniejszym jest to to be w czasie teraźniejszym, albo are z continuousem. W czasie przeszłym jest to czas przeszły, albo were being. W perfekcie jest to have been, czyli znowu be jest w trzeciej formie i tak dalej, i tak dalej. Ważne jest to, że czasownik, zobaczcie, w stronie biernej past participle jest zawsze ten sam dla każdego czasu. To jest bardzo ciekawe, czasami nas to myli, szczególnie jak mamy zadania, żeby zamienić z biernej na czynną, to w takim razie widzimy posted i myślimy sobie, że to jest pastsimple. Nie, moi drodzy. To jest imiesłów bierny, on będzie w każdym zdaniu w stronie biernej zawsze taki sam. Wiadomo, że jeżeli to jest regularny, to on ma końcówkę ed. Jeżeli byłby to czasownik nieregularny, to wtedy on jest czasownikiem w trzeciej formie, co też zresztą zaznaczyłem na tym krótkim diagramie. I jeszcze jeden slajd, jeżeli chodzi o budowę i na tym zamykamy dzisiaj, to jest taki wstęp.
Mamy formy bezokolicznikowe. I zobaczcie, że tutaj kolorem innym zaznaczyłem zupełnie coś innego. Dlaczego? Mamy cztery zdania. John will post letters. John has to post letters. John is going to post letters. John must post letters. I wydaje się, że to są cztery różne zdania. Ale jeżeli chodzi o stronę bierną, to wcale nie są cztery różne zdania, to są cztery praktycznie takie same zdania. Dlatego, że słowo, które zakreśliłem w nich i pogrubiłem, to jest słowo post i w każdym z tych zdań to słowo jest bezokolicznikiem. Więc jeżeli to słowo jest bezokolicznikiem, to w stronie biernej każde z tych zdań musi wyglądać tak samo. Czyli użyjemy bezokolicznik, przypisujemy tą strukturę, która jest, przypisujemy tą konstrukcję i dodajemy be. I oczywiście imiesłów bierny posted, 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 cztery razy. Letters will be posted, letters have to be posted, letters are going to be posted, letters must be posted. I tak samo jeżeli używamy sobie czasowników modalnych w czasie przeszłym, to moi drodzy, John will have posted, to czasownik po will jest bezokolicznikiem, więc to jest tak zwany perfect infinitive. Jakbym już miał operować tym takim technicznym językiem. To jest perfect infinitive tak zwany i on w stronie biernej będzie wyglądał następująco. Letters will have been posted, letters may have been posted. I ostatni taki ustęp na dzisiaj to pytania. Jeżeli mamy pytania w stronie biernej z takimi słowami jak who, which, whom, nie omijamy by, czyli musimy dodać to by jako przez kogo zostało to zrobione, przez kogo ta czynność zostaje wykonywana. Na przykład who gave you the information? Zapomniałem o znaku zapytania. Kto dał Ci informację? I musimy zrobić pytanie who were you given the information by? Moi drodzy, w następnej części już przechodzimy do samych niuansów, czyli właśnie będziemy omawiać wszystkie te czasowniki, które nie mają, które są nieprzechodnie w języku polskim, czyli nie możemy ich zrobić na stronę bierną, a jednak w języku angielskim będą miały stronę bierną. Zastanowimy się, jak je przetłumaczyć w takim razie. Omówię wszystkie formy bezosobowe, wszystkie formy tak zwane gerundowe i już będzie dosyć ciekawie, już będzie trochę trudniej. Zachęcam do przestudiowania tego. Oczywiście w moim folderze na Dropboxie są ćwiczenia, które można sobie przeczytać. Można sobie przeczytać kolejne komentarze gramatyczne, bardzo do tego zachęcam. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za udostępnienia. Będę wdzięczny za subskrypcję i za rozsyłanie tej wieści dalej. Każdy feedback jest dla mnie bardzo cenny. Życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam. Trzymajcie się.